I znowu mogę być zarozumiały pod tym względem, ale koledzy się pchali do tej roli. Ja tak sobie myślę, ale powiedz mi, co, co, co ty prowadziłeś w życiu, oprócz tego, że grałeś koszykówkę, powiedzmy na dobrym poziomie, to co ty w życiu, bo ty żeś budki z hot dogami człowieku nie prowadził, a ty chcesz Polski Związek Koszykówki poprowadzić? Mówię, ale jakie ty masz kompetencje na to? Bo ja, mi się wydaje, że no, ja prowadzi, prowadzę do dziś w miarę dużą, solidną fundację, pięć szkół sportowych, zatrudniam ponad blisko trzystu, trzystu ludzi w moich szkołach, mam tysiąc pięćset uczniów. Do tego teraz potężne firmy, fabryki, gdzie mam ludzi i naprawdę dyrektorów i, i, i rekrutujemy po całej Polsce i, i współpracujemy, że tak powiem, z całym światem. I ja, mimo jakichś tam moich kompetencji, gdzie wydaje mi się, że już, że tak powiem, ogórkiem nie jestem, to i tak bym dobierał do, jakby do takiej sytuacji doszło do P Z Kosza, to bym dobierał ludzi naprawdę kompetentnych, którzy mają pojęcie i tworzą to i wiedzą, jak takie, taki projekt tworzyć. To, to ja się na to nie pcham, a pchają się ludzie, którzy kurwa budki z hot dogami nie prowadzili, ale oni się pchają, żeby takie, tako, taki P Z Kosz prowadzić.